Tak nie powinniście wyciskać, a większość właśnie tak maksuje i buduje swoją siłę. Więc dziś o zasadach budowania siły w wyciskaniu leżąc. Łopy nie ma. 1. Trenuj mięśnie przeciwstawne. Jeżeli trenujesz mocno rotatory wewnętrzne, no to musisz jeszcze mocniejszy akcent dać na rotatory zewnętrzne. Jeżeli mocno trenujesz przedni naramienny, to jeszcze mocniej trenuj tylny naramienny. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ dzięki temu ciężar na rękach będzie lżejszy. Będziesz miał lepszą stabilizację, lepszą technikę, no i potencjał siłowy głównych mięśni będzie dużo większy, czyli wyzwolisz większą moc z piersiowego, czy z tricepsa, czy z barku. Trenuj z niedosytem. Utarło się, że jak robisz 1, 2, 3 powtórzenia na maksa, to robisz siłę. Tylko i wyłącznie tak zbudujesz siłę. A to nieprawda. Przede wszystkim trenuj na innych poziomach 10, 8, 6, 4 powtórzeń i rozwijaj na każdym poziomie siłę. Rozwój w każdym tym poziomie równa się jeszcze lepszy wynik w wyciskaniu. I powinieneś przez większość planu, zdecydowaną większość planu trenować z niedosytem, czyli jak czujesz zapas średni bądź lekki, to znaczy, że robisz dobrze. Wybór odpowiedniego chwytu. Przede wszystkim większość osób myśli, że jak szeroko złapie, to będzie silniejsza, a tak do końca nie jest. Na początku lepiej wybierać te węższe chwyty. Dlaczego? Bo przede wszystkim są stabilniejsze, czyli potrzebujesz fundament, czyli siły mięśni przeciwstawnych. Więc tak naprawdę większy potencjał siłowy będzie w tych węższych chwytach, jak rozpoczynasz karierę w wyciskaniu leżąc. Oczywiście może być taka sytuacja, że niektóre osoby albo większość osób później będzie wyciskać więcej, mając szeroki chwyt, ale do tego trzeba się przygotować. Zwiększ częstotliwość, trenuj ławę 2 razy w tygodniu. Dzięki temu szybciej opanujesz technikę i rób to przede wszystkim z niedosytem i cały plan zdominuj na mięśnie przeciwstawne. Czyli masz 2 razy w tygodniu ławę, z czego możesz trenować 4 razy w tygodniu inne też partie mięśniowe, w których trenujesz też te mięśnie przeciwstawne, antagonistyczne. Turbo doładowaniem w wyciskaniu leżąc jest triceps, więc też go trenuj mocno, aby miał jeszcze większą siłę i to się właśnie przełoży na Twój wynik w wyciskaniu leżąc. Znajdź skuteczny plan treningowy. Tutaj macie mój plan treningowy, który znajdziecie na YouTubie. Zobaczcie komentarze pozytywne osób, które to przerobiły, więc naprawdę działa. Jeśli materiał Wam się podobał, to zostaw łapkę w górę. Będzie, tak jak mówiłem, 1500, wtedy ta seria będzie kontynuowana, czy seria materiałów merytorycznych. No i dzisiaj wszystko. A, reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD. Łapy nie ma.